Przemysław Gorgoń wkracza na ring w kolejnym starciu. Polski pięściarz już wkrótce zmierzy się w walce o pas W B F International Championship, która odbędzie się w Schwechat w Austrii. Mimo krótkiego czasu na przygotowania, jaworznianin nie traci optymizmu i podchodzi do pojedynku z charakterystycznym dla siebie uśmiechem oraz pokorą.
Ja staram się nie odmawiać walk, jeszcze na dodatek o pas, trzy tygodnie, no cóż, no trzy tygodnie mało czasu, ale tak jak mówię, o pas trzeba po prostu, czasami pewnie, ja po prostu ryzykuję, trzeba ryzykować, no bo kto, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Jestem, ja jestem optymistycznie nastawiony, ciężko trenuję, te, te trzy tygodnie naprawdę są mega ciężkie, ale, ale, ale jestem dobrej myśli, ten przeciwnik też nie jest jakiś tam nie wiadomo kto, więc, więc, więc wiadomo, gdybym miał pełny okres przygotowawczy, minimum sześć tygodni, to mógłbym się pokusić nawet o pewne zwycięstwo, bo przeciwnik jest naprawdę do zrobienia. Także, także mamy plan z moim trenerem Danielem Pilcem takim, by po prostu nie tak jak wcześniej, we wcześniejszych walkach cały czas do przodu napór, tylko bardziej pounikać, pochodzić, wejść paroma seriami w rundzie i tak, żeby zobaczyć, co się dzieje i jak się będzie dało to go skończyć. Yy, także, także to jest jedna sprawa. Druga sprawa, waga. Moja waga tak naprawdę oprócz ciężkich treningów to jeszcze ta waga, ta waga mnie dojeżdża, jeszcze zostało pięć kilogramów, niecałe cztery z hakiem, więc, a już cztery zeszły, więc to jest, to jest sporo. No ale zrobię to, no bo tak jak mówię, walka o pas się nie odmawia. I też dziękuję mojemu promotorowi Darkowi Snarskiemu, który, który zaproponował mi, który, dzięki któremu kontakty, które ma, mogą, pozwolą mi walczyć o ten pas. Także dziękuję mu za to. I co, jedziemy dalej. No. dwudziestego dziewiątego wchodzę do ringu, robię swoją robotę, daję z siebie wszystko, serce zostawiam i mam nadzieję wracam z pasem.
W ringu Przemysław Gorgoń zmierzy się z Kahraze Mobinem, którego określa jako silnego i wymagającego rywala. Walka zapowiada się niezwykle emocjonująco, a Gorgoń ma świadomość, że czeka go trudne, lecz nie niemożliwe do wykonania zadanie.
Dobry zawodnik, dobry zawodnik, ale to nie jest jakiś nie wiadomo kto, więc, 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 więc ja, ja chcę tam jechać, sprawić niespodziankę.
Mimo wyzwań związanych z krótkim okresem przygotowań, pięściarz podchodzi do pojedynku z pełnym zaangażowaniem i determinacją. Czy uda mu się zdobyć pas i dopisać kolejny sukces do swojego sportowego dorobku? Przekonamy się już wkrótce.